Co ty robisz? Przebierasz się?
<laughs> Uwaga.
Woda.
To mam twój puder. Puder do twarzy.
Okej.
Okej. Coś mam z tym zrobić, czy wierzysz mi?
Postukaj.
W co?
Nie masz pudru.
Mam puder.
Nie.
Tak.
Nie.
Mam puder. Mogę ci wszystko powiedzieć, co jest.
Postukaj. Postukaj nim o stolik.
Gdzie stolik o szkło? To muszę delikatnie.
No to nie jest puder!
To jest puder.
Nie.
Tak.
Za głośno.
To jest puder.
Który?
No z Paese. No ten taki w beżowym opakowaniu.
Ten pod oczy?
No chyba tak. Nie wiem, czy on jest pod oczy, czy nie.
A weź tak nim zagrzechocz.
<laughs> No nie słyszysz?
Ty masz coś z rączką jakąś taką do trzymania.
Nie mam z rączką.
Tak.
Tu nie ma rączki.
To jest jakaś ta...
Jak rączka na pudrze ma być?
No bo to nie jest puder.
To jest puder. Mogę ci go nawet odkręcić.
Nie, od razu słyszałam.
Odkręcić?
No. <laughs> Konserwa jakaś.
Nie, to jest patrz. I o ten plastik ci stukam.
Nie, to nie jest
Teraz zakręcam z powrotem.
puder. Nie ma szans, to jest jakiś słoik.
To jest puder. No co ty to...
Taki po konserwach.
Nie. To jest puder.
Nie.
No to zobacz.
Jak to rozstrzygnąć? To nie jest puder.
Dobra, to zobacz. Jest.
Oszukiwałeś. Oszukiwałeś, to na bank nie był puder. No, wiedziałam.
Miałem to. Jak chcecie zobaczyć kolejne nasze kłamstwa, to dajcie znać w komentarzu.